Witam Was na kanale Teraz Jango po dwutygodniowej przerwie. Dzisiaj mam trochę mniejszy zestaw 6234. Zapraszam do recenzji. No to przed nami nasz 6234 Renegade's Raft. Jest to zestaw z roku 1991. Przedstawia on niewielką tratwę. Jest to głównie zestaw sentymentalny dla tych, co pewnie oglądają tą recenzję, będą wspominać go bardzo dobrze. Jest on jednym z moich pierwszych zestawów i on pochodzi właśnie z tego mojego dzieciństwa. Chcę Wam pokazać jedną rzecz, która jest bardzo istotna już jeśli chodzi o pudełko. Pudełko zostało wykonane jakby w dwóch wersjach kolorystycznych. Niektóre zestawy były właśnie pomiędzy rokiem 90 a 91 robione dla serii na przykład fioletowej i żółtej. Ja mam obydwa te zestawy, ale pierw chciałbym Wam pokazać, że ten zestaw jest akurat ten wcześniejszy, bo są pudełka jeszcze tak jakby Legoland, czyli te żółte. Z frontu tego pudełka na pewno dowiemy się, że dostaniemy rekina, tego fajnego pirata, wiosło. Ta tratwa nie jest jakaś duża, ale bardzo dużo ma tych takich nabojów, tych takich okrągłych walców i to ją właśnie charakteryzuje, że tych walców jest tak bardzo dużo. Z góry tego pudełka mamy taki niewielki mostek. Wszystkie te alternatywne modele są bardzo proste do złożenia. Akurat jeden z moich kolegów, Czarek, na pewno wszystkie je złożył. Pozdrawiam Cię, Czarku, również w tym filmie. Z tyłu mamy alternatywne modele dla tego zestawu. Tutaj mamy tratwę, trochę w innym ułożeniu. Tutaj jest fajne, bo to jest taki malutki forcik. Na pewno nie jeden z Was miał ten zestaw za dzieciaka i do teraz pewnie się uchował i pewnie składał sobie te alternatywne modele. Bardzo mi się podoba, jak on tutaj tego rekina próbuje zastrzelić. No i tu jest tak samo taki jakby podest. Tutaj jest fort, a tutaj jest podest. No i ten podest też tutaj ma dużo zalet, bo wykorzystane są głównie te jakby okrągłe walce, żeby mógł to się wszystko na tym znajdować. Z boku tego pudełeczka niewielkiego oczywiście nasz pirat tutaj jest na tej tratwie, no i prezentacja tego rekina, jaki on jest tu duży i groźny. Z dołu oczywiście kod kreskowy, nie można dać dzieciom poniżej 3 lat, no i coś napisane, pewnie jakieś uwagi. Tutaj jest, że od 5 lat będziemy mogli się tym zestawem bawić. Oczywiście logo Lego, numer 6234. No i tu już Wam pokazałem. Właściwie mamy pudełko już omówione, pora zabrać się za zestaw.
No więc przechodząc do zestawu, zobaczcie, jaka ta figurka jest w ogóle fantastyczna. Ja bardzo lubię tego pirata, bo ten pirat jest takim naprawdę rasowym kamratem, rasowym rabusiem. Uwielbiam tą przepaskę na oku, uwielbiam ten pistolet i oczywiście tą koszulę z tymi tutaj takimi guzikami oraz ten pas. Szare, charakterystyczne spodnie w kolorze old grey, no i oczywiście ciemna szpada. Rewelacyjny kamrat, idealny do załogi dużego statku. Jedna z w ogóle z moich ulubionych figurek. Ja ją uwielbiam. Wcześniej w ogóle nie było nadruków ani na ramieniach, ani na spodniach, a z tyłu ludziki były po prostu gołe. Nie było takiej potrzeby, żeby im malować nie wiadomo ile tego. Pod spodem tutaj charakterystyczna główka po 90 roku z takim X-em. Powiem wam nieco historię o tym, bo ta główka niby jak dziecko połknęło, przepraszam, tą główkę, to akurat żeby powietrze przez nią przelatywało, żeby się nie mogło udławić. No ile w tym prawdy, kto jadł te głowy, nie wiem, nie jest to istotne. Istotna jest natomiast ta trójkątna czapka. Tutaj możemy jeszcze wrzucić sobie piórko, jakiekolwiek, żeby on faktycznie był taki jakby jeszcze wyższy rangą niż jest. Te czapki były robione do 2000 roku w kolorze czarnym i old brown, czyli brązowym, takim ciemnym. Tratwa jest dość mocno wyposażona, bo on ma aż pistolet, szpadę tutaj. Zobaczcie taką flagę piracką. Bardzo fajnie to wszystko wygląda. Tutaj steruje właściwie tą tratwą. Można sobie przytrzymać, żeby móc po prostu pilotować jakby tą tratwę. Patrzcie, ile w ogóle jest tych walców. 4, 8, razem w sumie 16 tych walców. Imitują one oczywiście drewno, na którym jest obsadzona ta płytka 4 na 6. Z tyłu oczywiście drugie wiosło, szpada. Tutaj mamy taką trochę zniszczoną już tą flagę. No, flaga jest z mojego dzieciństwa, w ogóle zestaw jest z mojego dzieciństwa, dlatego on też <laughs> nie uchował się za dobrze, więc sobie pozwoliłem wykorzystać tutaj taką jakby plener do tego, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Patrzcie, niby 37 elementów, ale dostajemy tak fajnego pirata, bardzo dużo tych walców, dużo osprzętu, dwa wiosła, szpadę, pistolet, rekina dostajemy, co jest naprawdę dużym plusem, bo rekiny nie w każdym zestawie po prostu były, ale jeżeli po prostu nazbieraliśmy trochę tych mniejszych, rekina już mogliśmy uzyskać w tym fantastycznym zestawie. Dziękuję bardzo za obejrzenie tej recenzji. Zapraszam do pozostałych moich filmów. Znajdziesz tam różne inne serie, na przykład Castle, Town, Space oraz wiele, wiele innych. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału, a także do polajkowania tego posta. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!